Zapraszam na 120 sekund. Paczka chipsów pod zderzakiem samochodu. Jesteś jak głaz. Czemu się nie weźmiesz do roboty? W garść. Życie to decyzja, więc pora się wziąć do roboty. Odkrywam kołdry.
Nie mam czasu, mam referat.
Bo jak nie, to cię, że się nie pozbierasz.
Ty tak pytasz czy znikasz?
Mój wzrost to mój cel.
Ich sage, du bist verschwunden.
Co to jest? Popa! Nie mogłem się powstrzymać. Kiedyś nasze mamy mierzyły nas na... Pamiętacie, jak nasze mamy rysowały poprzeczki, jak rosliśmy? Kiedyś mierzyło się na sznurówkę. Dziś ma ktoś centymetr, bądź metrówkę. Naszą siłę woli często należy nastrugać. Monotonność zabija. Przybywa po prostu interesująca. Pletenie koszyków to też sport. Wyrabiasz zręczność. Nadgarstki. Wam przeczytam. Na trzeźwo w gwiazdy. W szukaniu szczęścia zapominamy, że ten ktoś nie jest tobą. Często myślimy jako co ja chcę i prawdziwa miłość to ta, która akceptuje wszystkie twoje słabości, by motywować cię, aby ich nie było.